Cześć, jestem Gaja i prowadzę bloga gaja pisze kropka p l o minimalizmie, rozwoju osobistym oraz o zrównoważonym stylu życia. Przepraszam, że jestem trochę rozczochrana, ale dopiero zsiadłam z roweru. Zatrzymałam się tutaj na chwilę w tym pięknym miejscu, żeby opowiedzieć Wam troszeczkę o uzdrawiającej mocy natury. Um, to jest taka książka, ale też oczywiście chcę opowiedzieć Wam o tym, jak na mnie natura działa. Kwitnący umysł, czyli o uzdrawiającej mocy natury. To jest książka autorstwa Sue Stuart-Smith. Ona jest psychoterapeutką i psychiatrą i napisała książkę o ogrodnictwie, co może się wydać dziwne, ale książka ta opowiada o tym, jak uprawianie ogródka pomogło odzyskać zdrowie, zdaje się jej dziadkowi, który wrócił z wojny bardzo wyniszczony, niedożywiony i straumatyzowany też tymi przejściami. I jak jemu uprawianie ogrodu pomogło odzyskać równowagę, odzyskać siły i przeżyć szczęśliwie życie. I tak samo sama autorka opowiada o tym, czym dla niej jest uprawianie ogrodu, obserwowanie natury. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie każdy z nas ma ogród. Ja na przykład nie mam ogrodu, nie mam nawet balkonu, ale to, o czym pisze autorka w swojej książce, bardzo do mnie przemawia i ja dlatego staram się jak najwięcej czasu spędzać na łonie natury. Jeżeli chodzi o moje mieszkanie, to staram się też pielęgnować rośliny doniczkowe, które tam mam. Staram się jak najczęściej mieć kwiaty w wazonie, tak żeby tą naturą otaczać się możliwie często, bo naprawdę wierzę w to, że rzeczywiście może to dać niesamowite efekty i ja sama je odczuwam. Ale przechodząc do samej książki, jak możemy przeczytać na okładce, jest to inspirująca i krzepiąca opowieść wybitnej psychoterapeutki i zapalonej ogrodniczki o uzdrawiającym wpływie przyrody na nasze życie. Stephen Fry powiedział, że jest to najmądrzejsza książka, jaką czytał od wielu lat, że jest to o wiele więcej niż książka ogrodnicza, o wiele więcej niż poradnik psychologiczny. To całkowicie przekonująca opowieść o tym, jak poprzez naturę niespokojne umysły mogą odbudować się na nowo, odzyskując nadzieję i wiarę w siebie.
I zdecydowanie muszę powiedzieć, że to jest potwierdzenie takiej mojej teorii, że zresztą nie tylko mojej, że to, co znajduje się na styku różnych, czasami zupełnie nieoczywistych dziedzin, przynosi coś totalnie odkrywczego, coś rewolucyjnego i psychologia, psychoterapia, czy nawet nauki neurobiologiczne i ogrodnictwo mogą wydawać się dość odległe, jednak w tej książce to wszystko ma sens, wszystko się łączy. Tytuł oryginalny tej książki to The Well Gardened Mind, co zdecydowanie bardziej mi się podoba niż Kwitnący umysł. Well Gardened Mind to znaczy, że o nasz umysł, o nasz mózg możemy dbać tak samo jak dbamy o ogród. Poprzez tą opiekę, troskę, którą roztaczamy nad roślinami. Troszczymy się też o swoje myśli. Troszcząc się o ziemię, tak naprawdę wyrabiamy sobie po prostu w sobie taki nawyk troski o świat. Autorka pisze, że ogrodnictwo jest jak terapia. Przywołuje tutaj Królewskie Towarzystwo Ogrodnicze, które od dwa tysiące siódmego roku prowadzi w szkołach kampanię na rzecz popularyzacji ogrodnictwa i zleciło przeprowadzenie takich badań w szkołach podstawowych, w, głównie w ubogich dzielnicach miast. I zaobserwowano, że oprócz tego, że ogród ma takie kojące działanie, to sprzyja również wyrównywaniu szans, bo hierarchia w obrębie grupy jest po prostu mniej użyteczna w ogrodzie, tak, niż w innych sytuacjach. Hortiterapia, czyli właśnie taka terapia poprzez ogrodnictwo, poprawia pewność siebie i motywację u młodzieży szkolnej, przeciwdziała niskiemu poczuciu własnej wartości, ale nie tylko w szkołach zauważono właśnie taką pozytywną stronę ogrodnictwa, bo podobne badania były przeprowadzane w więzieniach, gdzie więźniowie przyznawali, że pielęgnowanie ogrodu zmniejszało w nich poziom agresji, mieli więcej przestrzeni, nie zajmowali się bzdurami, tylko starali się rozwiązywać problemy. Ogród bardzo dobrze robi też osobom, które dochodzą do siebie po zespole stresu pourazowego. Połączenie zaciszności, otwartości wewnątrz ogrodów wywołuje silne poczucie bezpieczeństwa i spokoju. W gruncie rzeczy ogród jest przestrzenią wolną od lęku. Podobne działanie, takie pomagające radzić sobie z lękiem, autorka przypisuje drzewom. Pisze o takim naturalnym naszym poczuciu, że drzewa są dla nas punktem orientacyjnym, punktem odniesienia i dlatego czujemy się bardziej bezpieczni. My w tym naszym zabieganym świecie cały czas musimy być czujni, cały czas nasza uwaga jest rozchwytywana przez różne bodźce, natomiast w lesie, w parku, wśród zieleni, gdziekolwiek by ona nie była, mamy takie poczucie bezpieczeństwa i, i nasz układ nerwowy w efekcie regeneruje się. Natura ma ogromny wpływ na nasze zdrowie psychiczne i fizyczne. Oczywiście nie każdy ma ogród, natomiast jest mnóstwo innych sposobów, aby obcować z naturą, czy to poprzez pielęgnację roślin doniczkowych w domu, poprzez świeże kwiaty, czy pielęgnowanie zieleni na balkonie. Na zachodzie popularne są też tak zwane community gardens, gdzie można pielęgnować po prostu swój jeden skrawek ogrodu takiego społecznego, ogólnodostępnego. Można też zaproponować komuś, kto posiada ogród, ale może stracił do niego troszeczkę serce i przestał wierzyć w taką magię ogrodu, o której zresztą pisze też autorka. A jeżeli nie macie takich znajomych, to pozostają zawsze parki, ogrody botaniczne. Mam nadzieję, że takich miejsc będzie powstawało w naszej przestrzeni coraz więcej, bo wydaje mi się, że zauważamy coraz bardziej, jak są one nam potrzebne.
Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Jak zawsze będę Wam bardzo wdzięczna za wszelkie polubienia i komentarze. Jestem bardzo ciekawa, czy czytaliście może tą książkę, co sądzicie o teoriach autorki? Może sami uprawiacie swój ogródek i zauważyliście już jakieś pozytywy w swoim zdrowiu. Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia za tydzień lub za dwa. Cześć!